Kochani, witam serdecznie na kanale Radość w Ogrodzie. Rozpoczynamy nowy filmik, na który serdecznie zapraszam. No i zaczynamy filmik z ogrodu, a właściwie wejdziemy sobie do szklarni, bo mam w planie coś tam właśnie popracować. Ale zanim wejdziemy do szklarni, to pokażę Wam, co się tutaj u mnie w ogrodzie stało. Może u Was również. Ale nastąpiły przymrozki. Powiem Wam, dzisiaj rano było u mnie minus trzy i choć świeci słońce, na dworze jest bardzo zimno. Nieprzyjemnie. Jedynie te słoneczko nas ratuje, bo wyszło, ale tak, to powiem Wam, jest... Jestem bardzo zdziwiona. Mamy początek października, a u mnie wszystko zmarzło. Zobaczcie, tu jest na przykład kiwano, które wygląda tak. Wszystko przez jedną noc ostrzegali, że będzie zero stopni, ale nad ranem było minus trzy i kiwano niestety już całe po prostu zmarzło i niektóre roślinki, które zapomniałam zabrać do domu, też mi zmarzły. Chodzi o takie kwiaty po prostu. Nie wiem, jak dokładnie one się nazywają, ale trzeba je przed pierwszymi mrozami zabrać do domu. Niestety ja nie zabrałam, no i, i po prostu padło. Teraz wejdziemy do szklarni i powiem Wam, dobrze, że sobie zamknęłam szklarnię. Jakoś przeczuwałam, że będzie coś właśnie z pogodą, jakieś zmiany. Zamkłam szklarnię. Właściwie już tam nic nie rośnie, jakieś tam dojrzewają resztki pomidorów, ale mimo wszystko coś tam jeszcze jest. Zajrzyjmy jeszcze tak na szybciutko do ogrodu, jak tu wygląda i co tutaj mi właśnie już ten przymrozek poranny zniszczył. Tutaj rzodkiewki, więc są dobre, ale tutaj zmarzły kosmosy. Nie spodziewałam się, że w październiku będziemy mieli taką pogodę. Powiem Wam, chyba zima nastanie bardzo szybko. Tutaj seler, nic i rzodkiewka, oczywiście one się nie boją mrozów, ale już właśnie pierwsze oznaki przymrozków widzimy. Tutaj dynia również, wiadomo, są to warzywka ciepłolubne, więc też już dynia padła. Tutaj nic się nie stało, tutaj mam powysiewane szpinaki. Tutaj powolutku wschodzą rzodkiewki i koperek. A w tunelu foliowym, w tunelu foliowym oczywiście już cukinia również zmarzła.
Po pierwszych przymrozkach. No i gąbczak na pewno też, bo to też jest ciepłolubna roślinka. No i już ma liście takie. I chyba będę musiała sobie pozrywać te właśnie gąbczaki i zabrać je do domu, bo też one zmarzną. I będą się suszyć na moim strychu. Tam jest cieplej niż tutaj na dworze. No, tutaj już muszę wkroczyć. Tutaj jeszcze nie robiłam porządku, ale pozbieram te gąbczaki, żeby coś z nich było. Bo nie wiem, jaka ta pogoda będzie do końca tygodnia. Czy jeszcze się ochłodzi bardziej, czy nastanie poprawa. Tutaj jeszcze cały czas kwitnie, ale już tu ma pączki czarne. No i otwórzmy szklarnię, zobaczmy. W szklarni cieplutko, teraz nagrzane. Mamy dwadzieścia stopni na plusie, więc jest cieplutko. Tutaj jeszcze takie ostatki pomidorów. Ale tak poza tym, to już tutaj nie ma za dużo rzeczy. Tutaj ta koktajlówka cały czas jeszcze mi owocuje. Ta drobniutka. Więc jeszcze ją tutaj cały czas zostawiam, żeby sobie tutaj dojrzała. Jest jej bardzo dużo. No już to nie wygląda za pięknie. Trzeba by było zakasać rękawy i tutaj zrobić porządek. Tu jeszcze są y, również pomidorki. Tutaj jeszcze mamy pomarańczowe, ale ta odmiana nie jest za dobra. W przyszłym roku jej nie będę już wysiewać. Tutaj Wam pokażę bawełnę. Zobaczcie, jak wygląda. Yy, cała podziurkowana, cała pogryziona. A dlaczego? Mamy tutaj yy, takich intruzów. Takie oto gąsienice czarne. Nie wiem, czy to będzie dobrze widać. Nie wiem, czy są pożyteczne, czy nie. Jeśli znacie się właśnie na gąsienicach, znacie tą odmianę, co to jest za odmiana gąsienicy, czy z tego jest jakiś pożyteczny motyl, czy nie, to możecie napisać w komentarzu pod tym filmikiem. Umiejscowiły sobie miejsca na lawendzie, nie na lawendzie, tylko na bawełnie. No i teraz będą się na pewno w te takie kokony, można powiedzieć, zamieniać. Nie wiem, czy je zostawić. Na razie je zostawiłam, bo nie chcę ich wyrzucać, jeśli będą z tego jakieś pożyteczne motyle. No ale nieźle mi tutaj zjadły tą bawełnę. Podziurkowały, upatrzyły sobie, zasmakowała im. No i, i tutaj jeszcze również jest. I sobie pozjadały. Tutaj jeszcze wszędzie rośnie, yy, rosną bataty, których na razie jeszcze nie wykopuję, bo No bo jeszcze fajnie są zieloniutkie. Dopiero jak będą zasychać bardziej, to wtedy je będę wykopywać. Nie wiem, kiedy to nastąpi. Tutaj zobaczcie, byście nie uwierzyli, melon. Owoce melona. Wiem, że z tego nic nie będzie, bo był późno tutaj posadzony, no ale trudno. Niech rośnie. Tutaj jakieś marniutkie ogóreczki, które mróz nie skosił. Musiało tutaj być na plusie w szklarni. No i tutaj również jeszcze pomidorki i fasolnik egipski, chyba tak on się nazywa. I dzisiaj, dzisiaj jest taki plan, no bo wiadomo, temperatura już coraz bardziej się obniża. Dzisiaj chcę sobie zrobić sadzonki papryki i zabrać do domu sadzonki papryki, a dlatego, że słabo w tym roku papryka u mnie zaowocowała, była i zakwitła słabo. Teraz dopiero patrzę, że ona zaczyna kwitnąć. Ma dużo kwiatków i właśnie jest taki zamiar, że wezmę ją do większej doniczki, posadzę i zabiorę do domu. Tą właśnie papryczkę i tutaj mam jeszcze jedną. Sadzoneczki chcę, czy się uda, przezimować w domu, no a potem na wiosnę już bezpośrednio do szklarni pójdą. Jeśli się uda taki eksperyment, bo szkoda mi jest ją wyrzucić. Ona kwitnie, tutaj już jest jej za zimno, spuszcza listki niektóre, ale jak ją przełożę do doniczki, może, może coś z tego będzie. Taki jest przynajmniej plan. A co z tego wyjdzie? No to nie wiem. Jeśli próbowaliście przezimować paprykę w domu, no to też możecie napisać w komentarzu, czy Wam się to sprawdziło, czy nie, czy może nie warto przenosić jej do domu, tylko sobie na, na wiosnę, na nowo wysiać. Ja spróbuję jeszcze. Chyba nie zimowałam papryki. Pomidory tak, pomidory mi się udało przezimować, ale to były jakieś odmiany chyba koktajlowe. A paprykę jeszcze nie próbowałam. Na dole pełno truskawek. Jak te pomidorki mi dojrzeją już do końca, to zabieram się tutaj za porządek w szklarni, bo to tak nie może być. Strasznie mi się tutaj rozłożyły te truskawki, jest ich tutaj stanowczo za dużo. No, trzeba to wszystko posegregować dobrze, żeby rosły tylko w jednym miejscu, a nie na całej powierzchni szklarni. Tutaj jeszcze pietruszka naciowa. Pięknie rośnie. To jest z tego roku, w tym roku wysiewana z nasionek. No i jest piękna zielona. Tutaj szałwia. Nie wiem, czy ona też przezimuje, czy nie.
Tutaj oregano. Jeszcze się zdarza, że zakwitło. Oregano już tutaj mam chyba drugi rok. Nie przemarzło, fajnie w szklarni rośnie i właśnie potem w sezonie przyciąga tutaj różne owady zapylające. No a tutaj jeszcze jedna cukinia w szklarni jest, nawet znowu tutaj wypuszcza kwiaty i tutaj jest malutka cukinia. Czy coś z tego będzie, nie wiem. Dopóki rośnie, to ją zostawię. No i jeszcze gdzieniegdzie są zielone pomidorki. Czy dojrzeją, czy nie. Niektóre już pozanosiłam sobie do domu, też zielone. I po prostu na parapecie w domu dojrzeją. I tutaj jeszcze pięknie kwitnie nasturcja i ogórecznik biały. Są to nasionka, które były wysiewane z takiej paczuszki kwiatów jadalnych. Właśnie był nagietek, nasturcja, tutaj ten ogórecznik, nic innego tutaj już nie było, tylko te trzy rodzaje kwiatów. Idę teraz sobie poszukać doniczek, przygotować właśnie dla tych papryk. Poszukam ziemię, nawozu damy troszkę, no i przesadzimy papryki, które przezimują u mnie w domu. Doniczki przygotowane pod paprykę. Przesadzę sobie dwa krzaczki, już je tutaj wyciągłam z ziemi. Jest to taka odmiana Lombardo. To jest podłużna papryczka, cieniutka, nie jest z tych dużych, więc może się uda ją tutaj przezimować. No i przygotowałam sobie doniczki. Przesadzę sobie dwie papryki na próbę, zobaczę, czy coś z tego będzie, czy nie. Mam tutaj odmianę Lombardo, to jest taka podłużna papryka. Nie doczekałam się owoców, ale cały czas kwitnie, więc zaraz sobie ją tutaj umieszczę do ziemi, do doniczki. Dałam im tutaj nową ziemię, yy, nawóz. No i tutaj zaraz sobie zasypię ziemią. I tutaj jeszcze jest druga papryczka. Ta już tutaj ma owoce podłużne, ale jeszcze cały czas kwitnie, więc również sobie ją tutaj dam do ziemi. No i również zobaczymy, czy coś z tego będzie, czy nie. No i przeniosę do domu na parapet słoneczny, ale nie ogrzewany. Tam po prostu nie ogrzewam, tam jest chłodno, ale na południowym parapecie je postawię. Zobaczymy, czy uda się je przezimować, czy nie. No i papryczki posadzone do doniczek. Teraz powędrują do domu, podleję je. No i zobaczymy, czy coś z tego będzie, czy się uda przezimować papryki w domu, czy nie. Kochani, na dzisiaj to już wszystko. Żegnam się z Wami, życzę Wam wspaniałego dnia. No i do zobaczenia do następnego filmika. Pa, pa, pa!